I halo, halo, witajcie, z tej strony Orion, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Polskich Chłopów. I jest Kapiszon ze mną.
Dzień dobry, zi.
Dobry, dobry, witamy serdecznie. Chłop tutaj niestety jeszcze nie wbił, znaczy, słucham. Coś, jakaś utrata połączenia z grą tutaj się wydarzyła. Proszę Państwa, co się tutaj dzieje? Przewinęliśmy sobie na lipiec, tak jak widzieliście od, widzicie od poprzedniego odcinka. I co się tutaj dzieje? Jak widzicie, mleczarnia już tutaj przyjechała do nas na gospodarkę, już jest wszystko tutaj zatankowane. Tam chłop jeszcze pije kawę z kapiszonem w środku. Yy, tutaj mamy sto procent, jest to osiemnaście i pół tysiąca, yy, no, osiemnaście i pół tysiąca litrów. Jeszcze tutaj ponad pięć tysięcy zostaje, bo już się nie zmieściło, pełna mleczarnia, także myślę, że to sobie będziemy mogli sprzedać. W sumie zrobimy sobie nawet może krótkie cięcie, albo nawet i na odcinku może oni tam pojadą i sprzedadzą, zobaczymy, ile za to zarobimy. Dzień dobry. No bo po prostu trzeba będzie trzeba będzie dosyć sporo, myślę, zarobić. Między innymi na to, co tutaj przed nami stoi. Jak widzicie, ładowarka, no testy długoterminowe tutaj przechodzi, jeśli chodzi o nasze gospodarstwo, ale niestety mamy tutaj ograniczoną liczbę godzin, jaką możemy w nią przepracować, żebyśmy tutaj nie musieli nic dopłacać, dlatego no jak widzicie, ona tylko praktycznie stoi, ewentualnie kiszonkę jak trzeba załadować, ojojoj, yy, no to synchronizacja tutaj mnie dopadła.
Oj, oj, oj.
Ojoj, ale to nie problem. Yy, także tutaj, na szczęście mamy jeszcze John Deere'a z turem, który tutaj robi yy, całą resztę. Yy, także byłbym za tym, żeby w tym sezonie zakupić tą yy, ładowarkę już na jesieni, jeżeli będą pieniądze, no i kombajn, tak? A ciągniki najwyżej się odroczy na kolejny sezon, bo i tak pewnie kredyt raczej na pewno trzeba będzie wziąć. Yy, tutaj, tutaj jak widać, no obornik dalej jest tutaj wywożony, piramida znikła, ale nadal hałda spora jest, gnoju, gnojowica również słomy trochę sprzedaliśmy z jednego pola, yy, przyczepy stoją, jęczmień wywalony, trzydzieści, yy, tutaj pięć ton. Yy, tak to sobie wygląda. Yy, pola już są ponawożone, wszędzie jest po pięćdziesiąt procent, tu poszedł obornik, tam gnojowica, yy, słoma zwieziona, to wszystko praktycznie co było widać u mnie na live, ale zobacz, ta, co się tutaj dzieje. Tutaj pole to jest normalnie w takich paskach. Proszę Państwa, testujemy sobie taką prowizoryczną, można powiedzieć, nawigację yy, do Zetora Krystala. Yy, on przeszedł remont, zapraszam na poprzedni odcinek. Dobra, myślę, że można już w sumie wsiadać. Yy, zapraszam na poprzedni odcinek. Ojej, nie wiem, czy on tutaj nie będzie za głośny, ale ja tu głośno gadam, także myślę, że... No i co, talerzówka, która niby wymaga sto osiemdziesiąt koni, a tutaj ciągnik sto dwadzieścia i sobie jakoś daje z nią radę w miarę.
No i tak jak było widać na poprzednim odcinku, przeszedł ten ciągnik sobie remont. I już tutaj na ten odcinek mamy założoną taką prowizoryczną na nawigację. Co prawda nie z dokładnością do dwóch centymetrów, ale taką, która pokazuje, jak jechać, można powiedzieć, także można było takie delikatne paski sobie tutaj porobić. No i co? I jak widzicie, talerzowanie idzie. Miałem nie nagrywać jeszcze na lipcu, dopiero na sierpniu już tutaj z sorga, ale mówię, no takiego ładnego zestawu, jaki tutaj jest ten Zetor z talerzówką, to, to myślę, że nie ma. Dobra, trochę możemy sobie zwolnić. Zobaczcie, on idzie jak szalony. O, jeszcze. O, piętnaście, myślę, że będzie ok. Także tak to sobie tutaj u nas na tych chłopach wygląda. Yy, poza tym to co? Słoma została sprzedana, sprasowana, sprzedana, yy, nawozy zostały dane, także Także zaczęliśmy przewijać już tutaj z czerwca yy, na lipiec. Na lipcu żadnych żniw nie mamy, no bo jak wiecie, yy, tutaj jedyną, jedynym zbożem takim, no, yy, no typowym zbożem, tak, pod słomę, pod wszystko był jęczmień. No a oprócz tego pozostałe rośliny tam strączkowe i tak dalej, no to mamy soję, mamy sorgo, yy, buraki. Yy, no i mamy sobie jeszcze tutaj z oleistych słonecznik. Także to już będzie w dalszej kolejności. Myślę, że będą, będzie bardzo dużo żniw jesiennych, jeszcze takich późnoletnich, no to myślę, że sorgo tutaj dojrzeje nam na, yy, dojrzeje nam na yy, wrześnie, na sierpniu. Yy, mimo że było później siane niż na przykład takie buraki. Yy, no ale tak, tak to sobie wygląda. Jeśli chodzi o buraki, mam nadzieję, że tutaj przyjedzie jakaś ropa i tutaj nam ogarnie. No a resztę to już myślę, że sobie sami ogarniemy. Także grube nabytki się szykują, tutaj ciągniki dwa y, się szykują, y, ale to myślę, że już w kolejnych tutaj y, sezonach. Y, nagrywamy sobie to we wtorek, tutaj Kapiszon y, sobie y, do mnie wbił, bo oczywiście jesteśmy u...
No i ty masz odcinek na piątek już teraz ten, a ja będę miał na niedzielę, także kolejny ty już na poniedziałek.
Ho, ho, ho. Także znowu zapas odcinków robimy, żeby na ten weekend było, gdyby w razie czego tam nas nie, nie, nie moglibyśmy, że tak powiem, współpracować, bo czasami mniej.
No jutro i czwartek będę, w piątek jeszcze się okaże.
Nie wiem, czy ja powalczę. No, przede wszystkim nie chłopak. Wiecie, co ja zrobię? Ja sobie miniaturkę nawet tutaj szczerze, bo miniaturki, wiecie, co ja wam powiem, to najlepiej robić w trakcie pracy, a nie po.
Tak jest.
Chyba lepiej będzie wyjść jednak. Albo i nie. Albo i tak zrobimy.
O, bo miniaturki się robi najlepiej w trakcie y, pracy. Dobra, lecimy sobie dalej z talerzowaniem. Myślałem też, żeby w przyszłości zakupić jakiś też agregat uprawowy, bo sprzedaliśmy sobie naszego, tego żółtego. Myślałem, żeby kupić jakiś pięciometrówkę, jakiś agregat, ale zobaczymy, jakiś kultywator, żeby też było ciekawie. Może nie po żniwach, ale gdzieś tam po, po orce uprawić, czy po czymś. Yy, też można by coś takiego zakupić, ale to myślę, że jeszcze, yy, jeszcze nie teraz. Zetor już dwadzieścia pięć motogodzin, no i zobaczcie, Zetor po remoncie, zapraszam na poprzedni odcinek.
Ło.
Yy, lawecista czy laweciarz? Chyba laweciarz jest poprawnie, ale ja yy, tak raczej na pewno, bo yy, wpisywałem, chciałem w tytuł wpisać i mi lawecistę podkreśliło, a laweciarza nie.
No wiecie, no.
Natomiast no, lawecista moim zdaniem ładniejsze słowo, ale nie wpisywałem w tytuł ani tego, ani tego, tylko po prostu, że Zetor po remoncie. I oczywiście dodana została szybka skrzynia, został pomalowany z niebieskiego na czerwony, lampy daliśmy yy, z boku na, na, już na przód. Dobra, takie resztki to tam się yy, później podokańcza. Yy, no i cóż, no i tyle. A jeśli chodzi tutaj jeszcze, myślę, że odcinek trochę też krótszy, żeby też nie było wszystkie odcinki tak po dwadzieścia minut, teraz trochę skróciłem, poprzedni był chyba tylko czternaście. Yy, proszę Państwa, także Zetor myślę, że uroku swojego nie stracił też. Trochę na wzór tego Zetora, którym tutaj ten chłop od tych. Nie kontaktowałem się z nim od tego czasu i nie widziałem już tego Zetora później, ale ten chłop, który tutaj przyjechał potem yy, od tych frytek, no to on miał podobnego, tylko że on miał chyba Zetora dwanaście sto czterdzieści pięć, a my mamy zero czterdzieści pięć. Napisów nie zmienialiśmy, bo jednak jest to Zetor dosyć stary, nie zero czterdzieści pięć, a napisy, a i resztę po prostu tutaj maskę ściętą i resztę po prostu dołożyliśmy. Właśnie maskę mamy ściętą, nie wiem czy widzieliście. Także no, a błotniki zostawiliśmy te stare, co były, tylko zostały przemalowane, tak. Obciążniki w kołach, wszystko zostało. No, a jeśli chodzi tutaj o życie realne, to cóż ja tu mogę mówić? Oczywiście zbiór traw trwa. Mam nadzieję, że tutaj do soboty się wyrobimy. Jeszcze dzisiaj nie zbieraliśmy, ale już zosta-, zostały trawy, zaczęły być już grabione z grabiarką, także nie ma tego mega dużo, tak powiem nawet szczerze, że przy czwartym pokosie traw, jeśli chodzi tutaj o, o łąki, no to myślę, że już tutaj przydałaby się zgrabiarka do boku, która grabi do boku.
Tak jest, też tak sądzę.
No bo jednak tego materiału jest mało i gdzieś tam dobrze byłoby z dwóch, czy nawet trzech przejazdów robić sobie. Robić. Chłopie, myślę, że zestaw jest fajny. Może to za duże trochę wygląda, chociaż z drugiej strony on tutaj
Fajny, fajny. No trochę duża talerzówka, ale tam.
duża, ale z drugiej strony no pola mamy też duże, a myślę, że ciągniki jeszcze inne też będą.
Znaczy ona jest pięciometrowa, ona, no mówię, gdyby było zawieszana, myślę, że za duża jest do tego ciągnika, bo jednak zawieszana to musi być ciągnik minimum tutaj dwieście koni, znaczy no może no ze sto pięćdziesiąt. Yy, natomiast to jest talerzówka ciągana, także jakby nie było, ten Zetor nie, nie obciąża tutaj go podnośnik, on nie musi tego podnosić, to jest jedynie maszyna półzawieszana, że on tylko yy, podnosi sobie tutaj yy, no, yy, na tych cięgnach, a tutaj yy, na kołach ona sobie, znaczy koła to są w sumie też duże, ale na talerzach się ona utrzymuje, yy, no bo koła to oczywiście mamy transportowe yy, tutaj w tym naszym agromaszu. W ogóle agromaszów mamy yy, dużo również tutaj. Yy, druga mniejsza talerzówka również jest agromasza, ta trzymetrówka, która na razie z nami zostanie. Yy, myślę tutaj, no raz na ruski rok zawsze się tam yy, ją uruchomi, wiadomo, jest to bardzo rzadko, ale, ale gdzieś tam się to zdarza. Także, ale oprócz tego zbieramy sobie tutaj mieszanki gorzowskie już po raz pierwszy, które no to jest mieszanka gdzieś tam normalnej trawy z wyką i z koniczyną. Także trochę, trochę tej masy to dostarcza i tam już myślę, że zgrabiarka do środka, czyli taka, która zgrabia wałek do środka, Pottinger mamy Pottingera Top dziewięć sześć dwa C, także yy, zgrabia tutaj do środka i jesteśmy zadowoleni. Także taką myślę, że też sobie tutaj zakupimy u nas yy, na serii z czasem, myślę, taką do środka, bo jednak w farmingu wygodniejsza jest ta do środka, w realu w sumie, yy, w sumie też. Wiadomo, jak jest, mówię, trzeci, czwarty pokos mało trawy, to te wałki są małe, ale zgrabianie jest naprawdę wygodne. Yy, dobra, ja zostawiam, myślę, zrobimy krótkie, krótkie cięcie, poczekamy, aż ten yy, tutaj mleczarz zajedzie i zobaczymy, ile my za to mleko zarobimy.
No przyszły pieniądze, a ty chłopiec...
Dobra, dobra, <laughs> ja zapomniał, że w ogóle przed chwilą może coś mówił, ale, ale tego. Proszę Państwa, osiemdziesiąt sześć tysięcy. Teraz dopiero to do mnie dotarło. Yy, także mleczarz już dawno pojechał, ja lecę na gospę, patrzę, a chłopa nie ma już.
<laughs>
Yy, niech tutaj zapisywania przejdą. Yy, także yy, osiemdziesiąt sześć tysięcy mamy, także no naprawdę dosyć sporo, tutaj ponad sześćdziesiąt tysięcy widocznie sobie założy.
Ale idzie dupcia.
Nie wiem, jak, jeżeli to zauważyliście, to zobaczcie to na nagraniu, bo ja nie wiem, czy ja się dziwiłem w ogóle, czy nie, już zapomniałem o tym tak naprawdę. Yy, dobra, yy, w tym odcinku to na tyle. Ja już zapraszam na kolejne. Nie wiem, jakie to będą, czy żniwa sorga, czy coś, czy będą live'y, czy nie, bo jak będą, to myślę, że niektóre prace będą na live'ach wykonywane. Zapraszam też na moim kanale na zakładkę na żywo, gdzie można zobaczyć zapisy live'ów. Zapraszam do subskrypcji kanału, jak i mojego, tak i Kapiszona też jest link tutaj w opisie chłopa nazwy.
Cześć, cześć, cześć.
Dobra, na razie, cześć.
Cześć.